Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera. Mam nadzieję, że wam się spodoba, jeśli tak, zostawcie łapencję w górę i subika, gdyż ciśniemy po pięćset subów, aby zdobyć partnerstwo od Ślimola. E, no i co, no i mam nadzieję, że cały film wam się spodoba, po prostu wbijajcie na Discordzika, wbijajcie do dywizjonu R sto trzy i jeżeli macie jakiekolwiek pytania, problemy, czy po prostu chcecie wspólnie zagrać, śmiało piszcie w komentarzach lub przez Discordzika, a my lecimy! Dobra, e, tutaj już nasz, nasz light przed chwilą zginął. E, nasza nasze N T R. Hehehe. O, to jest dobry teammate. Dałem mu się serduszko. Serduszko mi się nie zrobiło. O chłopie, no tylko ja nie wiem, czy ja stąd wyjadę. Spróbujemy. No to jest bardzo dobry teammate. Widzicie? Pomógł. Przeładujmy sobie pięćdziesiąt K, bo się bardzo przydał teraz. No, przez Ratela niestety przychodzi na wylot. Tamten co to za specjalista, no i mi kolego. No i nie pomoże mi niestety chyba. No szkoda. Nie no, zostawcie mnie. Zostawcie mnie. No i obracamy się do przodu.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Słyszałem to M osiemnaście, ale tak patrzyłem, ale nie widziałem, on już dalej przyjechał. Już za tym murkiem był. Nie. Dobra, jest Thompsony. No, dostał troszeczkę, chociaż ten system mam nadzieję, że dostanę.
Dělostřelecký útok, souřadnice. Foxtrot, dvě,
Czy ja Chariotera przewiję? Ta, dowódca leży. I leży cały Charioter. Mam nadzieję, że to M osiemnaście jakoś złapie. Tak, żeby ona nie złapała mnie. Słyszę, że ta chowam się pod most. Dobra, to był nasz. Nasza myszka? A, bo my z Niemcami jesteśmy w teamie. No okej.
Musimy walczyć zacieklej.
No i leży M osiemnaście, mamy ją. Jak widać, da się złapać kolegę. cztery kile już są. Nie wiem, z czym ten gościu wyszedł. Zginął dwa razy i wyszedł. No trochę szkoda. Trochę szkoda. Zawsze wiecie, są jakieś zapasowe pojazdy, no. Żeby nie wychodzić tak randomowo trochę. Tak. Złamałem swoją własną zasadę, dlatego się nie łamię swoich zasad.
Echo, dvě, zničit.
Ja nie wiem, co to miało być. Ale wiem jedno.
Leżysz, panowie. No niestety siedemdziesiątka szóstka, Jumbo mnie dowalił. Ale trzy kile pelotą. <laughs> Całkiem śmiesznie. Dobra, to bierzemy kolejny raz. Strzelaliśmy ziomeczkę, chyba się rozbije. No właśnie. Kurde, ta pelota jest taka potężna. Tu gościa nie ma od razu. Czternastka i pół. Wystarcza. W pełni wystarcza. Tego sto dwadzieścia dwa jakby coś twardszego się pojawiło. Okej, widzę. Nie wiem, czy to nie jest czasami M dwadzieścia dwa. Zabiłem z czternastek. Yy, no niestety nie udało się jakoś świetnie. pięć killi naziemnych, jeden samolot. Yy, całkiem git, miejsce pierwsze w teamie. Odblokowaliśmy kamuflaż dla Isa drugiego. Fajnie. Yy, dwa dwieście expa, zostało jeszcze tylko dwa tysiące expa. dwadzieścia dwa tysiące srebra do tego. No i troszeczkę spadnie, troszeczkę spadnie. Po badaniu setki. No ale. Do